Keep it on the level.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyfer. A to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii na kanale, mianowicie serii, która będzie się nazywała Zarośnięty Survival. Jesteśmy na serwerze brodaci kropka net i tutaj będę prowadził tą serię. I witam wszystkich bardzo serdecznie. W pierwszym kroku chciałbym podziękować tutaj ziomeczkom z TeamSpeaka, którzy, którzy mi tu dali diamentowy kill-off i chlebek. Bardzo wam dziękuję, chłopaki. Niestety ników nie zapamiętałem, ale i tak wielkie dzięki. I tak, i tak, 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 tak. Po pierwsze, po kolei może, dobra? Nowa seria, Survival na serwerze, jak najbardziej, na brodatych będę ją prowadził, to jest seria sprawdzona, jest to zamiennik dla Minecraft Dark Ages, która już nie będzie multiplayerem, na której już nie będzie widzów chyba zbytnio i tak dalej. Ale mniej więcej chciałem prowadzić sobie serię, którą mógłbym prowadzić sobie tutaj, prawda, z widzami, z innymi youtuberami i tak dalej, zapraszać, która by była let's playem, no. Takim zwykłym, prawda, bez game moda i tak dalej, jak to mam na przykład na snapshotach. Ale no niestety na snapshotach zbytnio serwera nie mogę postawić, jest to dosyć ciężka sprawa. No i po prostu nie mogę, prawda, więc let's playa gram sam. O, fajnie, redstone. I dlatego zrobię sobie taką nową serię, pomyślałem, i będzie to seria po części z widzami. Będę tutaj, prawda, chciał czasami zapraszać sobie widzów, czasami pogrywać z tymi widzami. Na pewno będą live streamy, na których będę grał z widzami, to już mogę zapewnić. I czemu ten serwer? Czemu ten serwer w ogóle? Bo serwer jest po prostu chyba najlepszym survivalem obecnie istniejącym w Polsce. Nie wiem, tak mi się wydaje, ale serwer jest bardzo dobry. Zapewnia nam on generowanie działek sobie w wybranym miejscu, czyli to tak jak w sumie te nowo powstające serwery także, ale e, działa to tak, że musimy noteblocka ustawić, który się tworzy właśnie z redstone'u i z drewna, i dlatego się też dzisiaj wybraliśmy do kopalni, a także dzisiaj poszukam jakieś sobie diamenty tutaj, gdyż no bardzo by nam się przydały. Jakby ktoś chciał wiedzieć, e, tekstur pack, który właśnie używam, to jest tekstur pack e, default trzy D, jest to tekst, tekst na jeden osiem. E, Pokażę wam tutaj, prawda, jest bardzo fajny. Na przykład taka tekstura cobblestone'a, czy stone brick, czy tak dalej, takie właśnie wypukłe powierzchnie. Okay, już myślałem, że mi się skopiował, ale nieważne. Seria będzie się pojawiała od czasu do czasu, tak jak to się dzisiaj pojawia, czyli tak z nienacka będę nagrywał zapewne ją. Będzie ona zamiennie chyba z let's playem prowadzona, to znaczy zamiennie, ona nie będzie wchodziła w miejsce let's playa, broń was Bosch, bo tamta seria jest główną moją kanałową serią, ale ta także będzie się tutaj pojawiała jakoś w miarę, myślę, co jakiś czas będę nagrywał sobie odcinek z jakichś przeglądów, na przykład tego, co wybudowałem, czy nawet co wy wybudowaliście tutaj.
Na serwerze, prawda? Mm, bo chciałbym nauczyć się stylu modern, tak? Bo nie umiem tego stylu w Minecrafcie w ogóle. E, jest styl bardzo fajny, jeśli o to chodzi, o budowanie, e, ale on nie jest taki, znaczy jest w sumie prosty, ale po prostu mam tak, mam swoje Dark Ages, gdzie uczę się stylu średniowiecznego, e, gdzie uczę się budować na Text Conquest, e, a tutaj chciałbym się nauczyć na defaultowym texture packu tworzyć. Myślałem, że tu jest czyjaś działka, tu na pewno mnie nikt nie zaskoczy, czekajcie. Taki korytarz trochę jakby, trochę, jakby ktoś tu kopał i zaraz miał się wrócić po surowce. Mam nadzieję, że jednak to się nie stanie. Nie chciałbym paść, bo jest pięciominutowy ban. Taki fajny sposób na zluzowanie slotów, aczkolwiek serwer jest praktycznie cały czas pełen, co jeszcze tutaj mnie do-, dodatkowo jakby uświadamia naprawdę, że serwer jest bardzo wysokich lotów i naprawdę, co gadam sobie z ludźmi, to naprawdę fajnie tutaj się gra. Ludzie mają naprawdę fajne rzeczy. Mm. W formacie jakichś ekspiarek bardzo fajnych i tak dalej. Czekajcie, muszę sobie dorobić pochodnie. Na szczęście węgiel znalazłem jakiś. Drewna trochę... A nie, drewna mam jeszcze pół staka tamtego, ale przeróbmy sobie to. Bardzo mi się też podoba, że serwer jest na jeden osiem. Właśnie to mnie też tak bardzo przekonuje do grania na nim, gdyż tutaj dochodzi właśnie bardzo no, dużo nowych bloków. Kurczę, strasznie mi się dzisiaj trudno gada, nie wiem czemu. I co, i co? Właśnie takie nowości jak trzy D Texture Packi mogę używać dzięki jeden osiem. I są nowe moby tam, prawda, te podwodne twierdze i tak dalej, nowe enchanty. Jest to bardzo fajna sprawa, to jest wersja bardzo zbliżona do mojego ulubionego jeden kropka dziewięć i dlatego ten serwer także wybrałem. Dobra, chyba już wyjaśniłem, czemu tutaj gram. E, tutaj jest taki, kurczę, tunelek strasznie prosty, więc chyba tutaj... Hmm. No nie wiem, kurczę, no ktoś się ewidentnie kopał się na wprost, ale okej, ja sobie pozbieram żelazo, które tutaj zostawił e, i inne surowce, no bo, bo to mi się przyda, prawda? <clears throat> Kurczę, strasznie, strasznie mi coś zgarnąłem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi naprawdę. Jak nie, nie, nie nagrywałem, to wszystko na spokojnie mogłem mówić i tak dalej, jak włączyłem nagranie, to po prostu, e, po prostu nie mogę się wysłowić bez żadnych problemów i tak dalej. Bardzo fajnie mi się podoba ten także kill-off na texture packu, zobaczcie, tak bardzo fajnie kopię, to znaczy prawie defaultowo, ale trzy D Texture Pack, w ogóle o czym ja gadam, nie? Pierdoły straszne, wiem. Eee, <clears throat> co ja tu mogę jeszcze pogadać, tak szczerze? Muszę się zastanowić, bo, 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 bo się, bo się, bo się, bo się, bo się tak, tak wziąłem do nagrania i tak sobie nagrywam, prawda? Eee, taki typowy survival, wow. <clears throat> Eee, I myślę, że będę sobie to prowadził w takim formacie, jak dzisiaj będzie odcinek, eee, czyli po prostu nagrywka taka, prawda? Czasami będę kogoś zapraszał i ogólnie będę sobie grał na serwerze. Eee, bez specjalnych jakichś efektów montażowych i tak dalej, bez jakichś super cięć nawet. Takie po prostu odcineczki na spokojnie, bo wiem, że prosiliście mnie o takie odcinki i wiem, że takie odcinki się wam fajnie ogląda. Okej, co tu mamy? Tu mieliśmy wyjście, czyli okej. Czy ja się kopię w tą stronę, tam mam węgiel, ale go mi się już nie chce zbierać, mam tutaj pustaka praktycznie, więc sobie pójdę z tym, co mam. O, i od razu mamy żelazo, jak ładnie po prostu. Nazbieram sobie tak ze stak żelaza, nawet bez tych diamentów już może się pójdę gdzieś. E, najwyżej sobie później wykopię na miejscu, gdzie się osiedlę.
E, więc to tak na spokojnie, szczerze mówiąc. Fajnie by było znaleźć sobie jakieś takie miejsce na odosobnieniu, jakąś taką wyspę, nie? Survivalową. O! Lapis lazuli, bardzo fajnie. To nam się przyda do enchantu. Na tej wersji już trzeba mieć lapis lazuli do enchantowania. Bardzo fajnie. osiem znalazłem. O, to akurat na... O, nawet więcej jest, dobra. E, trzy jest potrzebne na enchant na trzydziesty level, z tego co wiem. <clears throat> Kurczę, przepraszam was, coś mi gardło, naprawdę wy, wy, wysiada jakoś, tak? I nos mi się zapchał od początku nagrania, nie wiem czemu. Po prostu masakra jest z tym. Ale okej, jakoś sobie poradzimy. Kurczę. Weźmy jeszcze sobie tutaj rozkopmy. E, I w ogóle takie informacje, że niedługo wraca kamerka, moje drogie ziomeczki. Mam nowe oświetlenie. Nowe, stare oświetlenie, ale działające. E, I, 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 i niedługo będzie kamerka z green screenem, jak to była wcześniej. Co jakiś odcinek, myślę, że na tym serwerze jak najbardziej będę tam, tą kamerkę umieszczał. Kurczę, za szybko mówię chwilami i po prostu tracę, e, tracę, tracę, tracę sens wymowy. Sens wymowy jest coś takiego? Nawet nie wiem. To tu jest poziom jedenasty. Ok, czyli diamenty tutaj mogę znaleźć wedle e, przewidywań, jest tu ich najwięcej nawet, e, z, z czego zaraz powinienem jakieś znaleźć. No chyba że ktoś tutaj sobie nieuczciwie, prawda, na, na jakimś X-rayu czy coś kopał i znalazł już wszystkie moje diamenty, e, po które ja tutaj wyszedłem. Oczywiście redstone także mi się tutaj przyda, no czemu nie, no jakieś mechanizmy będę tworzył, nie? Modern ma być. Modern to się równa według mnie mechanizmy. A więc to jak najbardziej nam się przyda, kurczę. No dobra, weźmy sobie pochodnie, postawmy. Oj, kolejny węgiel, jak miło. E, a chciałbym jakieś diamenty znaleźć, naprawdę, bo to, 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 to węgiel i tak dalej, to, to sobie mogę normalnie poszukać bez problemu. Węgiel sobie mogę nawet stworzyć charcoala, jakbym chciał. Ale ciągle nie widzę diamentów tutaj żadnych. Już nawet prawie pół kilofa zużyłem, już prawie nawet, nie? To jest już, kurczę, naprawdę dużo kopania, jeśli o to chodzi. I wiecie co? Wyjdziemy sobie z kopalni, jeszcze przekopiemy sobie w cztery strony świata, no może nie w cztery strony świata, o tutaj redstone, ok. Idę tą zasadą, że jak trafię na jakieś surowce, to się kopię do, do tego surowca i znowu kopię się na cztery strony. A jak nic nie znajdę, to, to wychodzimy z kopalni, ok. Raz, dwa, trzy, cztery. Nic. Raz, dwa, trzy. No i nic. Węgiel, dobra, węgla nie. Węgiel sobie podarujemy. No i tu nic, chyba że... A nie, to żelazo. O, żelazo to mogę zabrać. Wydawało mi się, że węgiel. Taka ciemna tekstura trochę z tego boku, jak tak widziałem, o. No ale to tak, to, to, to jest taki plus e, tych trzy D tekstur paków. Więc okej, zbierzmy sobie tutaj wszystko. Jeszcze sobie rozkopiemy tutaj najwyżej, żeby sprawdzić, czy na pewno jakichś diamentów tutaj, prawda, zaraz nie będzie. O, żelazo kolejne. No, ta kopalnia mnie, prawda, próbuje tutaj jak najbardziej przytrzymać przy sobie, ale, ale zaraz wyjdziemy. No, nie będę prowadził wam dzisiaj odcinka całego z kopalni, prawda. Znajdziemy sobie zaraz jakieś fajne miejsce, myślę, do osiedlenia. E, więc dobra, pójdźmy już sobie na spawn. E, drewna mam dosyć. Ponad stak żelaza. U, to jest bardzo fajnie. Prawie cztery staki tego. O, tutaj coś rzucają. Roki dwa tysiące cztery rzuca diamenty. Weźmy, spróbujmy podnieść. No niestety nie podniosłem sobie żadnego diamenta.
A, to jest ktoś w ogóle chyba ten z ekipy. No cześć, cześć. Bo tak nagle do mnie podszedł. E, no cześć, cześć, cześć. No siema. Dobra, weźmy się tepnijmy na te losowe. E, I zobaczmy las. Jak najbardziej fajne miejsce. Ale bym tak w góry celował. Jakieś fajne góry. To by było po prostu mega, jakby mi się udało znaleźć. E, ale spodziewam się, że nie znajdę. O, domek jakiś już. Chodźmy sobie go obejrzymy w ogóle. E, jak tutaj ktoś się wybudował. Creeper. Okej, Creepera sobie ubijemy. O, nie mam dźwięków mobów włączonych, naprawdę. Muszę sobie to za chwilę naprawić. A, i tutaj nie ma tego <laughs> systemu walki, co jest na jeden dziewięć. O tym muszę pamiętać. Dobra. E, moby sobie włączmy powiedzmy na szesnaście procent, bo bywały za głośne. A, i tu jakieś lagosy mam. O jeny, co mnie tutaj ścina. Domek szeregowego. No bardzo fajnie. E, w ogóle, kurczę, odbekło mi się, naprawdę. Najpierw beknij, później mów. E, muszę sprawdzić, gdzie tu się graf buduje, bo chciałbym sobie zawitać do grafa. Może nawet na odcinku zawitamy do niego. Wiecie, do grafa. Tego grafa, kto tutaj też prowadzi serię z Brodatych właśnie, do którego bardzo serdecznie zapraszam na kanał. Bardzo fajne tam poradniki do budowania robi, jeśli o to chodzi. I można się naprawdę dużo nauczyć. Ja z nim osobiście czasami gadam odnośnie moich projektów, czy według niego coś takiego pasi. I tak dalej. Aha, i kolejny aspekt tekstur paka. Po prostu zobaczcie, to, to jest mega, nie? Kamyszki takie leżą, a na gravelu i sandzie leży... Leżą, leżą, leżą muszelki. To jest kolejna super sprawa, naprawdę. Co tu mamy? Wow. Ej, tu jest spoko miejsce. Może to nie są góry. O, mamy jakieś jabłuszko, fajnie. Pozbierajmy sobie. Może to nie są góry, ale jest naprawdę fajne miejsce. Tak mi się wydaje bynajmniej. Mhm. Ej, no to jest naprawdę. Dobra, będę się cały czas powtarzał. Ale chyba tutaj zrobię sobie właśnie kuboid i może jakąś chatkę już przeszykujemy. Znaczy najpierw taki szałas sobie wybudujemy w sumie. E, tutaj mamy takie zejście drobne. Ok, tu mamy czyjś domek. Ok, sprawdźmy, czy jest zabezpieczony. Kolejny, kolejny budyneczek tutaj w pobliżu. E, jak najbardziej warto sprawdzić, warto sobie sprawdzać, kurczę. E, no niestety jest zabezpieczony, nawet widzimy tam, że jest zabezpieczony. Mm, tutaj kolejna budowla. Dobra, to może sobie pobiegnijmy trochę dalej, e, bo tutaj będzie zabudowa, to już tutaj ta, tak trochę miejsca potracę. O jeny, i tutaj jest naprawdę fajna budowa. O, fajny domek. Zobaczmy sobie go z daleka, bo nie chcę mi się tam podchodzić. Banery widzimy. Ej, i właśnie, muszę sobie baner swój stworzyć, bo na tym serwerze każdy praktycznie tworzy swój baner. Czekajcie, czy to jest zabezpieczone? Tak, to jest zabezpieczone. Okej, ktoś tutaj już sobie ewidentnie zaznaczał e, większą połać działki. E, na bagnach. Na bagnach na pewno nie będę chciał mieszkać. To nieważne, na Optifine mogę sobie wyłączyć te kolory, ale bagna same w sobie mi się nie podobają w ogóle. E, więc szukamy dalej naszego miejsca, nie? <clears throat> O, i tutaj macie te takie, no tutaj ich akurat nie macie, a gdzieś tutaj się powinny pojawić za chwilę jakieś muszelki fajne takie.
E, więc ogólnie polecam, polecam. Default trzy D, jakby ktoś chciał. E, na wersję w sumie snapshotowa, ale na jeden osiem także działa bez problemów. E, tutaj. Tutaj chyba będę chciał się budować. Fajna górka. To mi się podoba. Nie, no miejsce jest super. Patrzcie to. O, creeper. Tu ktoś, widzę, wykopywał sanda. Ale to chyba nic. Nie, i tutaj sobie robię naprawdę domek, nie? W tym miejscu. O. Tu będzie naprawdę fajnie się można wybudować. Z racji, że tu mam po pierwsze górki takie i tu mam plażę. I to będzie można sobie jakiś port walnąć czy coś. Wow. I na przykład jak będziecie chcieli wbudować, to w tą stronę będziecie się budowali, nie? Jakbyście chcieli gdzieś niedaleko mnie. Okej. A więc sobie pozbierajmy, kurczę, pozbierajmy. Przeróbmy sobie wszystko tutaj na patyki i tak dalej. Zróbmy sobie skrzynkę w ogóle na przedmioty za chwilę, ale to za chwilę najpierw zrobimy sobie zabezpieczenie naszej działeczki. E, mamy note blocka i kładziemy sobie go tutaj, powiedzmy, w tym miejscu. E, kuboid położony. I teraz możemy już, prawda, wszystko na swojej działeczce, prawda, robić. Już nie musimy się bać, że nas ktoś tutaj okradnie, wszystkie skrzynki i tak dalej będą zabezpieczone. E, ale i tak będę z bezpieczeństwa w razie czego, jakby coś nie wyszło, prawda, kładł sobie jedynie cobblestone i takie mniej przydatne przedmioty. Ja mam w ogóle dwunasty level, nawet nie wiem skąd, nie? Chyba za kopanie bardzo dużo mi wpadło. Ok, co ja mogę sobie zrobić? Po pierwsze muszę teraz sobie zrobić jakieś piecyki, żeby poprzepalać sobie e, na stone'a, bo ja nie chcę budować z kobla czasami. Pierwsze te moje tutaj zabudowy. Pierwsze zabudowy to pra-, prawdopodobnie wybuduję jakieś takie fajne mury czy coś. A, tak mi się bynajmniej zdaje. W ogóle muszę sprawdzić, ile na ile to jest kuboid, więc za chwilę sobie po nagraniu to zobaczę. Więc teraz tak, po pierwsze przetopmy sobie żelazo w pierwszych dwóch piecykach. Trzeci piecyk możemy przytapić sobie już kobla, przytapiać już sobie cobblestone, dobrze? O, naprawdę fajne te, te piecyki są na tym tekstupaku, wow, polecam. E, ale mamy już czternaście minut nagrania ponad. E, i ja już będę kończył, tak? Dzisiaj skończę odcinek. E, wy już tutaj będziecie pewnie budować, ja się tu będę budował na serwerze, zrobię sobie jakiś livestream. E, więc ja dziękuję wam bardzo serdecznie. Się zbugowałem, serio. Trawa mnie zbugowała. Serio? Jolo. E, ale dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki. Oczywiście zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na serwer. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!